Amerykański riksiarz.
Hey, babe, ride with me, give you a discount.
Hej mała, przejedziesz się ze mną, dam ci zniżkę.
I'll carry you in my arms if you prefer.
Jeśli wolisz, ja mogę zanieść cię na rękach.
Hey, Tiger.
Cześć, tygrysie.
Don't you rickshaw guys work for tips?
Przecież wy riksiarze pracujecie za napiwki.
$100 enough?
Wystarczy $100? Nigdy nie ufaj dziwce.
Never trust a whore. Think you're forgetting who's holding the aces here, pal.
Chyba zapomniałeś, kto trzyma w ręku wszystkie karty, kolego.
I'm in deep shit, Daniel.
Wdepnąłem w straszne gówno.
Somebody got there before me.
Ktoś tam był przede mną.
So, but it's all very suspicious.
To jest bardzo podejrzane.
Shut up! I killed for a lot less.
Zamknij się. Zabijałem za znacznie mniej. Amerykański riksiarz.
He was born June 6, 1960.
Urodził się 6 czerwca 1966 roku. Uważaj!
Right. In comparison to the Chinese, you walk upside down.
Trzeba przekręcić to do góry nogami.
At last, my cat and I have watched over since your birth.
Nareszcie, mój kot i ja obserwowaliśmy cię od chwili urodzenia.
Chinese object you are holding contains the story of your life and the task divine will has entrusted to you.
Chiński talizman, który trzymasz w ręku, zawiera historię twojego życia. Jesteś wybrańcem bóstwa przeznaczenia. Nie wyjdziesz stąd, zanim nie powiesz mi wszystkiego, co chcę wiedzieć.
You're not leaving this place until you've told me everything I want to know.
Pin three murders on you in a flash.
Przypisują ci 3 morderstwa.
I think I know where it is.
What have you got in mind?
Chyba wiem, gdzie to jest. Co pan o tym sądzi?
Not sure.
Sam nie wiem.
Nothing fits. Nothing makes any sense.
Nic do siebie nie pasuje. Nic nie ma sensu.
Joanna, I have to see you.
Joanno, muszę się z tobą zobaczyć.
You scream, I swear to God, I'm going to stick you with this thing, all right?
Jeśli krzykniesz, przysięgam na Boga, że cię tym dźgnę.
Found it in the gutter. I'm sure you're familiar with it.
Znalazłem tę strzykawkę na śmietniku. Być może jest zarażona AIDS.
I only told the police what I saw.
Ja tylko powiedziałem policji, co widziałam.
I don't touch it.
Nie dotykaj go.
It's only a cat.
To tylko kot. Zabiję cię. Jesteś szalony.